Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Liquor Store Simulator. No i słuchajcie, się śmieję, bo <laughs> ja mam przycisk do rozpoczęcia nagrywania jako F12, no i F12 <laughs> robi screena jako zdjęcie na Steamie. No dobra, otwórzmy sklep, już koniec tego śmienia się, Jesus. Ale zobaczcie, jak te towary zeszły. A ja tego nie byłem świadomy. Jesteśmy również na minusie. Więc warto by było tutaj jakąś może dostawę ogarnąć. Na pewno wszystkie zrobimy, bo to jest fajne. Kieliszki do wina. Ta, wykupujcie więcej tego. Piwo cimne i ser minister. I to gdzie idzie? To idzie gdzieś tam. Dobrze, że chociaż wyłączenie nagrywania mam chyba F11, ale za to to powiększa mi tu ekran. No, będę musiał zmienić albo kupić jakiś kontroler do tego. Czy tam coś innego, jak to się nazywa. Dobra, chipsy kukurydziane. Tu. Kieliszki do szampana tu. Kufle do piwa tu. Paczka czekolady, właśnie, bo to drogie jest. Kieliszki do wina. Tu. I to idzie tu. Też blisko. 80 dolarów. Całkiem dużo. I tu mamy jeszcze jedną dostawę i to jest chipsy ziemniaczane, woda, lager, chipsy ziemniaczane, ser minister, kufle do piwa. I coś jeszcze. Aha, chipsy kukurydziane. Jeszcze coś. Chipsy kukurydziane. Ile tych chipsów kukurydzianych tej? 70 dolarów. Już 336 mamy na koncie. Uhuhuhu. Dobra, wypadałoby tak zamówić. Wszystko na pewno ze słodyczy, czy tam jak to tam jest. Z przekąsek. To nie trzeba. Wypadałoby jeszcze to zamówić. Sprawdźcie, czy już możemy to zamówić. Możemy. Na razie poprzestajmy z tym, bo chciałbym coś zarobić więcej niż tylko to. Na pewno za niedługo bym zatrudnił pracownika, który by rozkładał te nasze tutaj te towary. Można by było teraz zatrudnić, czemu nie? By pomagał mi przynajmniej. Weźmy tutaj, zatrudnimy personel i personel i personel i ty idziesz jako magazynier. O, to Mietek. Użysz ty. Więcej was być nie mogło.
Będę też w trakcie pomagał. O, wszystko weszło w całości. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, weźmy jeszcze sulta. Bo tego najwięcej brakuje. Czy ty będziesz tu wykładał? Nie. Ty idziesz z tym do magazynu. Nawet nie wiem po co, gościu, skoro możesz to rozłożyć. Dobra, weźmy tutaj to, czego brakuje najbardziej. Bo przecież on jak mi zanosi to do magazynu, to tak być może. Zabiorę jeszcze to, bo to jest potrzebne. Weźmy tutaj jeszcze wodę, ale wody tej strasznie mało wody jest. Szczerze powiem. Gdzie ta woda? Tu. Naprawdę, strasznie mało tej wody. Będzie trzeba więcej tej wody zamówić. Tej pierwszej, niegazowanej. No patrzcie, już mamy znowu 300. To mi się podoba. Te dostawy mi tutaj podbijają te pieniądze. Weźmy jeszcze to. No nie, no za mało tego jest wszystkiego. Weźmy jeszcze to. I to idzie sobie do magazynu se. O, żebyś mi tu poukładał, gościu. No i gdzie ty idziesz i po co? Weź tu rozkładaj dalej, bo tu za chwilę kolejna dostawa przyjedzie. Tym razem na napoje. Bo tych napoi dużo potrzeba. I niu, niu, niu mi, że tu mi zabierasz, tylko od razu mi to wykładaj na półki. Bo tego jest potrzeba. Bo potrzebujemy tego. Ja to rozłożę, ty się tam zajmij. Czymś. No i mi nie słucha, no co za gość. Szkoda, że nie można go jakoś przepisać, żeby on mi tutaj nie zabierał obecnie z... Wiecie z czego? Z samochodu. No i zabiera mi zamiast wykładać, no. No co za chłop. Dobra, wezmę teraz to, bo on mi to zabiera. To ja będę brał z magazynu w takim razie. Niech ci będzie, gościu. No ile tego tu masz? Weź to rozłóż. Ale nie to. To. No patrzcie, już prawie 400, to mi się podoba. Te kieliszki dużo dają, naprawdę. No i brakuje ich trochę.
Jeszcze tutaj jest, no jeszcze ja to ja to wezmę. No i jeszcze trzeba będzie tam uzupełnić. Halo, jedna sztuka wody gazowanej. Może ktoś by się tym zajął? Mietki. Pani Mietkowa, może ty pan Mietek, weź tam kup może wodę, co? Panie Mietku drugi. No, Mietek. Halo, mówi do was. Bardzo panu dziękuję, bardzo panu dziękuję. Pan jest bardzo miły. Dalej, kola. Dobra, sam sobie wykładaj to, gościu. Ej, ale proszę mi tutaj nie podnosić ciśnienia. Czemu tutaj tego wyłożyć nie mogę, no. Dobra, tam sobie będzie stał. Za wolno mi tego przynosisz. Naprawdę. 559, 332, całkowity zysk 530 ileś tam. Nowe zamówienie dostępne, dostępne nowe zamówienia. Ja o tym wiem. Oczywiście, że tak. Przecież ja jestem normalny. Dobra, ty wodę sobie rozłożysz, a ja wezmę tą kolę, którą zabrałeś mi. Do sztuki, naprawdę, do sztuki. Tu mamy chyba jeszcze jeden karton, z tego co ja pamiętam. No dobra, zobaczmy. Tego nie trzeba zamawiać. Znaczy, aczkolwiek tutaj mamy jeszcze zapas. Chyba. No, mieliśmy. Tego raczej nie musimy zamawiać, tego raczej, tego też nie musimy zamawiać. Pytanie, czy ten sult jeszcze jest? No jest, no to tego to już zamawiać nie musimy na razie. Wszystko jest, tylko ten magazynier się niepotrzebnie czymś innym zajął. To on dokłada, zobaczmy, czy paczka czekolady jest. No paczki czekolady nie mamy, ale to jest strasznie drogie i możemy kupić, wydaje mi się. 150 za sztukę. I po dwie sztuki tego? Nie, za drogie. Po jednej sztuce. Weź to kup. Szkoda pieniędzy na takie rzeczy. Coś tu jeszcze brakuje? No piwa są w razie czego. Także tego zamawiać nie musimy. No nawet do sztuki. I tu mamy jeszcze, potrzebujemy, aha, bo tego drugiego nie ma. Aha, jeszcze to szkło. No to to szkło wypadałoby tyle zamówić, ile się da. Spróbujmy po dwie sztuki.
To po jednej sztuce, no Jesus Christ. Ciężarówka jest czymś zajęta. A właśnie, bo my możemy dostawy jeszcze zrobić. Czemu mi żeś tego nie przypomniał wcześniej, gościu? Dostawy jeszcze są przecież. Zrealizujemy to, będziemy bogaci. Teraz tak, to dwie sztuki. Jedna sztuka tych potatoesów. Jedna sztuka tych chipsów. Jedna sztuka paczki tej czekolady. I to gdzie idzie? Tam. Dobra. Ciekaw jestem, czy tak samo będzie wyglądało w Supermarket Simulator. Bo to ładnie wygląda. Jak na razie, ale nie oceniałem jeszcze tam Supermarket Simulator. Co to tam jeszcze? Ser Minister. Kukurydziane chipsy. Lager. Ser San Peter. I kieliszki do szampona. O, idzie tu. Bardzo mnie to cieszy. 69. Mhm. Teraz tak, chipsy. Tu. Woda gazowana tu. Piwo jasne tu. Chipsy kukurydziane tu. Ta, więcej się nie dało tego. Napój gazowany tu. Woda tu. I ser minister tu. I jeszcze coś. A, jeszcze San Peter tu. I to idzie sobie gdzieś tam. Za ile to będzie dolarów? Powyżej stówy czy poniżej stówy? No wydaje mi się, że powyżej stówy. Bo to jest drogie. A jednak nie. Ale to słuchajcie, to tak być nie może, no. Przecież to jest jeszcze niska kwota. Ja dałem tam chyba 4 chipsy, czy tam 4 tego, to myślałem, że będzie to drogie. Ale można by... Nie słyszeliście tego? Może powiedziałem plus więcej niż 50 dolarów. <laughs> Dobra. No i teraz więcej zamówmy tych kieliszków, bo to po jednym nie ma sensu. Spróbuję teraz po dwie sztuki, no. Nawet chyba można więcej. Nawet chyba... No nie, no tego już więcej nie możemy. To kupmy 3 sztuki, bo to jest potrzeba. Bo to potrzeba. Potrzebujemy tego jak najwięcej. Bo to dobrze schodzi. Ech, znowu się czymś zajmuję innym niż tylko rozkładaniem towaru. Naprawdę, co za gość. Kufle. Idą se tu. Kufle. Idą se tu. Weźmy jeszcze to, bo mi to zabiera. Ciesz się, że ja rozkładam, bo no i zabrał mi, co za gość. Gdzie mi to żeś położył? Do szampona to jest chyba tu.
Do szampona idzie se tu. No jeszcze mamy tutaj kufle, to ty weź tam jeszcze jeden. No i kufle gdzieś są, może miejsce? A mogą być tu. Dobra, mamy trochę zapasu również każdego ze szkła. No i wydaje mi się, że możemy otwierać. No i otwórzmy. Czy czekoladę żeś wyłożył, synu? Nie, no nie godaj, że żeś to zużył. Usuńmy tutaj to wszystko, bo to już nie będzie tutaj przynoszone. Strasznie tej czekolady mało weszło. No dobra, no. Na chwilę powinno starczyć, bo zobaczcie, jakie to drogie. Sprawdźmy jeszcze szybko na ceny. O co to jest? Mistrz handlu. Czekajcie, ja muszę sprawdzić dokładnie, bo mi tutaj ucięło. Mistrz handlu, obsłuż 100 klientów, dobra. Co my tutaj jeszcze musimy zrobić? No już zapomniałem, aha, ceny. Nic się nie zmieniło w cenach? O nie, o nie. Czekajcie, ja tu muszę dopasować bardziej ten ekran, bo... Czekajcie, może źle. Dobra, może musi być tak niestety. Wy widzicie to w pełnej wersji, znaczy w pełnym widoku, ja to widzę jednak trochę przesunięte, bo ja muszę trochę widzieć, czy się nagrywa, czy się nie nagrywa, bo wiadomo, o co tu chodzi, nie? Do roboty! A właśnie, bo my tutaj mamy do wyłożenia jeszcze. Jeszcze piwo jasne. Dobra, pilnujmy, jak oni kupują, ja będą narzekać, to będziemy domawiać. Bo tak za dużo latam <laughs> w tych ostatnich odcinkach. Naprawdę. Dobra, może tak stajmy, bo ja nie będę widział, ile tam pieniądzów wchodzi, no. O, paczkę czekolady bierze. To jest drogie. 206. Nie kupuj pan tyle, bo nie starczy na jakieś tam święto. Sylwester albo coś takiego, a ty kupujesz to normalny dzień roboczy. I to jeszcze jest 20.06. A my mamy 16.06 w realu. Ciekawe. Znaczy no tego jeszcze nie się rzuca, nie ten film. O godzinie 15. A potem jeszcze 18 będzie. Dzisiaj 4 filmy będą, bo i tak nie mam co robić, a tak naprawdę to wiecie co. To wiecie co tam będzie. Natomiast nie wiem, co będzie o 18 godzinie.
Może Minecraft, może coś z City Transport Simulator czułam, jeżeli tam mi udostępni ten klucz nienormalny, no i zobaczymy. Cały czas mnie smuci to, że nie ma lokalizacji GPS-ów pojazdów MPK Poznań. Naprawdę. Ani nie ma wczyna czas, ani nie ma kiedy pojadę, ale no... Pojadę, przepraszam. No i brakuje mi tu, niestety. Bardzo mi szkoda, bo ja chciałem wiedzieć, jakie tu pojazdy rano jeżdżą, a dupa Jasia. No i teraz się nawet nie dowiem, jakie najnowsze modele mi tu kursują, na jakich liniach. No ale dupa Jasia. Dobra, ile tam mamy? 500 prawie. 500 prawie, naprawdę, całkiem dużo. Kupować więcej, bo my mamy tyle zapasów, że... Znaczy tyle... Wiecie co, już nie musimy tego zamawiać przez najbliższe dni. Bo nie dość, że mamy jeszcze zapas, to jeszcze mamy tutaj pełne półki i tak dalej, nie? Wiecie, o co mi chodzi? To ja tutaj zamawiać przez kilka dni nie będę. Co z tego, że zabraknie kilka na przykład produktów, nie? Będę inwestował tylko w te kieliszki, w te szkła, bo to jednak jest potrzeba. Wszyscy inni sprzedają, a wy nie. To chodziło o te narzekanie, czy chodziło o te narzekanie ustne? O Jezu, jakie to drogie, o Jesus, o Jesus. A oni chyba tylko piszą dymki, nie to chodziło o to pewnie. Naprawdę? Aha, nowe dźwięki i zwroty klientów w różnych sytuacjach. Zwroty klientów, dobra. Och, nie dało się tego ukryć. No chłopie, no ja się nie dziwię. Czy mamy jeszcze jakąś dostawę, czy zapomniałem o czymś? Nie, nie mamy. A uda się? Nie, nie, nie. Myślałem, że się uda zapełnić cały ekran, a jednak nie. 604, słuchajcie, czyżby się okazało, żebyśmy coś kupili nowego? Co byśmy mogli kupić? Kasy samoobsługowe nie wiem. Natomiast się zastanawiałem nad ulepszeniem czegoś, albo nie wiem. Ja bym może wszedł w kolejne piwo. <laughs> Napój gazowany pupi. Jezu, tej, Jesus. Ale cydr stout. Ale poczekaj, przecież... <clears throat> Ale my jak kupiliśmy jeden z produktów... No właśnie. Ja czegoś nie rozumiem chyba.
Przecież my kupiliśmy... Ale poczekajcie, przecież my kupiliśmy to. A co to jest? Piwo ciemne, piwo jasne. Aha, to może już... A nie, przepraszam, to już było. To już było. Nie, wypadałoby teraz rozbudować ten sklep na ten pierwszy 1000 dolarów. To pewnie w kolejnym odcinku, albo nie wiem czy w tym. No nie, no w tym raczej nie. Ewentualnie chyba, że wybijemy tutaj na 1000, no to wtedy tak, a jeżeli nie, to nie. I sorry będzie. Dopiero nie następnego. Z tej gry. Oczywiście. Co tak długo mi się przesyła ten film? Coś jest nie tak? Aha, no nie no. No już 100%, no to już powinno za chwilę wlecieć, nie? Będzie już na godzinę 12. Wypadałoby jeszcze coś tam nagrać. Może Supermarket Simulator, aczkolwiek nie wiem, bo ostatni tytuł to był Co za kobieta, ale no ja nie wiem, nie wiem. Co byśmy mogli dalej robić w ten Supermarket Simulator? Sprzedawać, to jak już to na live'ach. A teraz live'a nie zrobię. Przecież. Przynajmniej się teraz nie zacinają klienci. Obsłużenie 36, dobra, w porządku. No i mamy 600, no właśnie, bo tu schodzi o to od 200. To natomiast możemy jeszcze tutaj zrobić te zamówienie na ten odcinek, żeby tutaj nie był taki krótki, aż. No bo wiadomo, tam 20 minut to tam krótki jest. Nie, dobra, otwieramy ten sklep. Teraz paczki czekolady brakuje, która jest najdroższa, no, siwy dym. Co tu jeszcze? Piwo jasne. Co zrobimy na później? Piwo jasne, piwo ciemne, potatoesy, kufle do piwa, paczka czekolady. No nie no, paczka czekolady jeszcze jest. I salt. Jeszcze trzecią dostawę zrobimy teraz. Paczka czekolady, no ta, no przecież po co? Potatoesy, święty Piotr, piwo jasne, co? Kiedyś było tańsze. To miało iść. Co tam jeszcze miało iść? Chipsy, salt. Woda gazowana, woda, napój gazowany. I to idzie se gdzieś tam.
67 dolarów. I hopsiasia, o, ale pan się wystraszył. <laughs> To idzie se tam. 82 dolarów. A ciekawe, przecież tam ostatnio robiliśmy taką większą dostawę i za to dostaliśmy 70 dolarów? To tak być nie może, no. I to idzie se tu, czyli całkiem blisko. I 34 dolarów. Mamy pierwszy 1000. No i jednak wolałbym rozbudować sklep w kolejnym odcinku albo coś innego zrobić. Może kupimy kasę, odblokujemy kasy samoobsługowe i potem beczki. Ile beczki kosztują? 5000, o nie. Nie, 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 to tak na razie tak szybko to nie pójdzie, słuchajcie. 5000. To kasy możemy na razie z kas zrezygnować. Natomiast możemy wejść w piwo. Albo jak już, to w rozbudowę sklepu. Ale to będziemy patrzeć w kolejnym odcinku. Ja tutaj do końca tego dnia przeżyję, natomiast już z Państwem będę się żegnał. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapki w górę, jeżeli się podobało, zostawcie łapki w dół, jeżeli się nie podobało, będę tam wdzięczny za zostawienie subskrypcji. Oczywiście będę też patrzał, nie, jeżeli chodzi o najlepsze gry dla was. Jeżeli się wam podobało odcinek ten, czy tam ten odcinek, to zostawcie łapki w górę, łapeczkę w górę, jeżeli nie, no to łapki w dół. Ja będę widział, kto lubi tą grę, znaczy nie będę widział, ale będę wiedział, ile osób lubi tą grę, a ile nie lubi. Natomiast komentarz napiszcie, ja będę odpisywał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.